Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek programu Kto to kupi? Rzecz o budowaniu marki, promocji i sprzedaży. Ja się nazywam Kasia Figura, a moim dzisiejszym gościem jest człowiek wielu profesji, pasjonat koni, miłośnik natury, pisarz i fizjoterapeuta albo nawet terapeuta.
Tak. Też, o. No. Terapeuta. Bez tego fizjo, tak.
No właśnie, Krzysztof Czarnota. Tada!
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry, witam Cię, Krzysiu. Witamy Państwa w przepięknych okolicznościach przyrody. Jesteśmy właśnie u Krzysia pod domem. Tak się mieszka.
Tak, to jest na kresach naszych obecnych, bo te dawne sięgały dalej, ale teraz jest ta namiastka naszych kresów dawnych Rzeczpospolitej. I tu u mnie za stodołą, tego nie widać, ale tam za kadrem, tu za stodołą u mnie zaczynają się działy grabowieckie. Widzisz już te pofalowania, tak?
Aha, super.
I to jest właśnie kraina działów grabowieckich, zaczyna się u mnie za stodołą. To tyle w kwestii przyrody.
Tak, jest tu pięknie. Pytałam się Krzysia, czy on tu wynajmuje jakieś miejsce, ale no niestety nie wynajmuje, więc ja mam to szczęście, że mogę sobie dzisiaj popodziwiać. Ale wracamy do tematu, bo dzisiaj nie o przyrodzie mowa, a właśnie o tej terapii.
Tak.
Cóż to za terapia? Skąd to się w ogóle wzięło, że ty pisarz, taki miłośnik natury, mieszkasz tu na wsi i nagle zajmujesz się terapią Bowena?
Bowena. Widzisz, Bowen to był taki facet, Australijczyk, który stworzył jakby tę metodę, którą ja się zajmuję. To było w latach 50. i 60. tamtego wieku, czyli już dosyć dawno. No i to był gość, który najpierw zaczęło się od tego, że wyleczył własną małżonkę z astmy takiej nieuleczalnej. Potem to się rozeszło na znajomych, a potem na Australię, a potem to się rozeszło na świat. Także technika Bowena to jest taka metoda pracy z ciałem, to nie jest fizjoterapia, to nie jest masaż. To polega na tym, że w zasadzie przywraca się organizmowi te ustawienia fabryczne, wiesz? Czyli bo my jesteśmy cudownie skonstruowani, jesteśmy zdrowi, to wszystko działa, wszystko funkcjonuje, natomiast kiedy są jakieś troszeczkę w organizmie zaburzenia, wiek nas rzeźbi, różne choroby, przypadki, wypadki i tak dalej, więc ta równowaga w organizmie zostaje zaburzona i jakby tutaj kwestia w technice Bowena jest taka, żeby tę równowagę w organizmie przywrócić, najkrócej mówiąc. Nie jest to masaż, działamy na zasadzie takiej, żeby bardziej dotrzeć do mózgu poprzez układ nerwowy, poprzez powięź, poprzez mięśnie.
Ale to się dzieje przez dotyk?
To się dzieje przez dotyk, tak, fizycznie przez dotyk. Natomiast nie masujemy, ten podstawowy ruch Bowena to jest jakby takie rolowanie powięzi. Dzisiaj mówi się sporo już o tych technikach powięziowych, one są znane, ale Bowen bazuje na powięzi, ale nie tylko, więc jest czymś jeszcze i czymś takim trochę niepodobnym do wszystkiego. O tak.
A powiedz, Krzysiu, w ogóle skąd pomysł, żeby zostać takim terapeutą? Skąd ty się dowiedziałeś w ogóle o tej terapii i dlaczego zdecydowałeś się właśnie na taką działalność? Bo już teraz możemy powiedzieć, że zajmujesz się tym zawodowo.
Tak, od kilku lat zawodowo się tym zajmuję również.
No właśnie.
Wiesz co, no to jest jakby historia dosyć długa. No ja jestem taki, nie potrafię się skupić na jednej rzeczy. Wiesz, konie, pisanie, estrada, kabaret, no różne historie w ciągu życia u mnie się działy. I jak tak dobiegałem do 50, no to miałem takie, tak, wiesz, jest taka refleksja, nie, że patrzysz, przeleciało 50 lat, no to trochę jest. I tak sobie pomyślałem, że jakby jednej rzeczy jeszcze nie dotknąłem, a zawsze bardzo chciałem i mnie to interesowało, czyli te jakby naturalne sposoby, powiedzmy, leczenia, pomagania, uzdrawiania.
Leczenia. Mhm.
I tak sobie powiedziałem, że albo teraz, albo już nie zdążę jakby w tym wcieleniu. A wiesz co, mam taką znajomą czarownicę, która robi różne rzeczy właśnie takie naturalne.
Aha.
Ma dużo pacjentów, jest skuteczna, różne robi historie. I ona mi kiedyś o tej technice Bowena powiedziała. Ale to i tak, wiesz, bo przeleciało mi to koło uszu, minęło 2 lata znowu, ona mówi, słuchaj, ja ci kiedyś mówiłam, bo słuchałam w Trójce na temat tej techniki Bowena i to by ci pasowało. No i tak jak już mi drugi raz czarownica powiedziała, wiesz, w przeciągu 2 lat, no to zainteresowałem się tym.
Ziarno zaczęło kiełkować.
Tak, trafiłem na świetnego terapeutę Roberta Komadowskiego w Bełżcu, który jest naprawdę, prowadzi fantastyczny gabinet, jest świetny w tym, co robi. I wiesz co, popatrzyłem, jakoś mi się to spodobało z uwagi na taką finezję, subtelność, a z drugiej strony na niebywałą skuteczność tej terapii. No i tak mówię, spróbuję, pójdę na te pierwsze jakieś kursy. No i tak wiesz, jakoś mnie to na początku nie zniechęciło i tak kawałek, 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 lata leciały, ja się szkoliłem. I w marcu tego roku zrobiłem tak zwane szlify mistrzowskie w Bowenie. Czyli mam taką tą drugą gwiazdkę, mam, rozumiesz, bo jest normalny terapeuta, to jest taki normalny, normalny terapeuta, potem jest taki z gwiazdką, to jest taki, wiesz, w stopniu zaawansowanym.
No właśnie, opowiadaj. Aha. Zaawansowany. Mhm.
No i ten jakby tytuł master, no to jest taki dwugwiazdkowy. Także teraz jest, o mistrz, właśnie mistrz.
Taki mistrz.
I teraz jestem taki już, wiesz, dwugwiazdkowy, więc jakby tę drogę już, bo już
No. Aha. A w Polsce dużo jest takich terapeutów?
wiesz co, jest już wyszkolonych ludzi będzie 300, 400 na różnym poziomie, na różnym etapie.
Mhm. To nie jest dużo tak naprawdę.
Wiesz co, nie jest dużo. Ciągle jakby to szkolenie w Polsce ma się dobrze i tutaj technikę Bowena sprowadziła Polka Hania Opiła, ale jakby głównym szkolącym przez lata instruktorem i człowiekiem, który stworzył tę terapię, jest Grek, Teoklitos Tsalos, fantastyczny, cudowny człowiek, który właśnie mnie tak szkolił od zera do końca. No.
Cudownie. To teraz powiedz, żeby nasi widzowie mogli sobie wyobrazić i mogli się zidentyfikować z tą terapią, w czym ty pomagasz i komu ty pomagasz, czyli co konkretnie możesz na przykład uleczyć.
Uleczyć. Więc Jakby wiek to jest od 0 do 100, bo trafiają nam się pacjenci tygodniowi, że na przykład dzieciątko maleńkie z kolką, czy nieśpiące, tak, czy jakby problemy z wypróżnianiem, no różne tego typu.
A, czyli nawet tak jest, tak?
Z drugiej strony no mamy pacjentów i pod 90, wiesz, także to spektrum jest bardzo duże. Na co pomaga? No więc tak lecę od góry. To są bóle głowy, migreny, problemy z zatokami, wszelkie problemy kręgosłupa, czyli szyjnego, lędźwiowego, rwa kulszowa, problemy jelitowe, problemy organów rozrodczych. Co dalej? No psychosomatyczne dzisiaj. Bardzo dużo mamy ludzi, wiesz, ze stresem, z napięciem, z tego typu historiami, bo no taki jest dzisiejszy świat, tak.
Takie czasy mamy.
Także terapia Bowena fantastycznie rozluźnia organizm, czyli jeżeli organizm jest rozluźniony, no to wraca do tej homeostazy, do tych swoich fabrycznych ustawień, jak ja to mówię. Bardzo korzystne działania, jeśli idzie o choroby przewlekłe, takie naprawdę trudne, wiesz, typu łuszczyca na przykład, typu borelioza. Miałem pacjenta z fibromialgią, którą się leczy bardzo, bardzo trudno, który rzeczywiście po terapii Bowena czuł się lepiej. RZS, no dużo różnych rzeczy.
A powiedz, a taka terapia to ile ona trwa? Bo na przykład powiedziałeś o takich maleńkich dzieciach, które cierpią na te kolki. To na przykład to ile razy trzeba z tym dzieckiem przyjść? Czy to po prostu, nie wiem, ma kolkę i rodzice gdzieś przyjeżdżają i ty to leczysz? Jak to wygląda?
Wiesz co, czasem to jest jakby, jak to mówią, za dotknięciem <laughs> czarodziejskiej różdżki, zwłaszcza u takich małych dzieci, że wystarczy jeden zabieg czy dwa.
Tak. Maluszków.
Generalnie mówimy terapia Bowena, czyli to jest proces, prawda?
No właśnie.
Zabiegi robimy nie częściej jak raz w tygodniu. Więc to jest kwestia taka, żeby organizm zareagował, żeby wszedł w tę terapię. Przy problemach, powiedzmy, przy młodym organizmie i niewielkich problemach, to jest przeważnie kilka zabiegów.
To szybciej.
Przy, powiedzmy, super dużych kłopotach i takich problemach, które trwają, które są zadawnione, czy też chorobach przewlekłych, no mamy nawet protokoły takie Australijskiej Akademii do różnych przypadłości i bywa, że to jest nawet 20 kilka zabiegów. Najpierw raz na tydzień, potem raz na 2 tygodnie, ale efekty bywają naprawdę zdumiewające.
Super. Powiedz, Krzysiu, w takim razie, już wiemy, kto może do ciebie przyjść, już wiemy, co możesz uleczyć, to teraz powiedz, gdzie ty to wszystko robisz?
Wiesz co, tak, gabinecik mały mam przy stajni, tu gdzie jesteśmy, u siebie, ale dodatkowo jestem od niedawna w Zamościu, w przychodni Żak na Peowiaków 6. To jest stara przychodnia taka, wiesz, która tam jest od zawsze. Na tyłach jest krok za krokiem, to łatwo skojarzyć, a to jest tu od ulicy.
Tak.
Także jestem na Peowiaków i chciałbym na ten zamojski, w cudzysłowie rynek, też wejść, być, bo takiej chyba techniki Bowena na stałe w Zamościu jeszcze nie ma, a to duże miasto.
Tak.
A powiedz, Krzysiu, jak można się z tobą skontaktować? Czy ty tam jesteś w jakieś określone dni, zawsze tam jesteś, czy po prostu ktoś powinien do ciebie zadzwonić, najpierw umówić się i wtedy się spotykacie?
Tak, najpierw telefonicznie. Ja jestem w tej chwili w piątki w Zamościu, ale to też no, mam pacjentów na godziny, więc trzeba najpierw zadzwonić, żeby się umówić.
Tak. Na wizytę.
I będziemy działać, tak.
A powiedz, program jest o budowaniu marki i promocji, więc teraz powiedz, <laughs> czy można cię znaleźć gdzieś w internecie już z tą terapią Bowena?
Tak.
Czy masz jakiś już profil może na Facebooku?
Wiesz co, jest taki profil, aczkolwiek on tak dopiero bardzo, bardzo raczkuje, to jest Bowen Zamość Krzysztof Czarnota.
O, super.
Można tam wejść i no teraz już nie mam wyjścia, teraz już obiecuję, że tam coś będę.
No właśnie, numer telefonu przynajmniej, że powinien być.
Numer telefonu wisi i miejsca są, także już jest...
No to już, to ja już ci gratuluję, <laughs> bo to jest najważniejsze, żeby ludzie wiedzieli, jak do ciebie trafić.
Tak, <laughs> dziękuję bardzo.
Czyli jeszcze raz przypomnij nazwę tego profilu.
To jest Bowen Zamość, przez W, Bowen Zamość, Krzysztof Czarnota.
Bowen Zamość. Przez W.
O, i już.
No i proszę bardzo zaobserwować ten profil i w razie bidy to do Krzysia <laughs> trzeba dzwonić.
W razie biedy.
Krzysiu, powiedz mi, no właśnie, jak wygląda ten profil? Czy ty już tam coś robisz, czy dopiero zamierzasz robić? Bo promocja w dzisiejszych czasach to ważna rzecz.
No właśnie, wiesz co, ja jestem taki trochę internetowy idiota niestety. Uczę się tego, wiesz, ja już jestem z tego pokolenia, że wiesz, to na prywatnym tak, ale on jest taki właśnie, wiesz, ten jest profil wielu moich różnych działalności, a tu bym tego Bowena chciał tak jednak wyselekcjonować.
Nie gadaj, na twoim profilu prywatnym już tam się dzieje, ja widzę. Działalności.
No wiesz, mam kłopot z tymi historiami, jakby z tymi social mediami, bo ja jestem taki starej daty jeszcze trochę, wiesz, i jakoś uczę się tego powoli, ale za dobrze mi to nie idzie, no.
Tak. To się kiedyś umówimy na konsultację, <laughs> ja ci wszystkiego nauczę.
Wiesz, jednym palcem próbuję coś tam wrzucić i wcisnąć.
Tak. No.
Wiem, że dzisiaj mamy taki świat, że wiesz, to nie są czasy na stanie w kącie, więc no poza tym no, trzeba dotrzeć
Tak. No właśnie. Dziś już zrobiłeś pierwszy krok, jesteś w programie Kto to kupi, co na pewno pozwoli szerszej publiczności poznać ciebie, ale reszta już w twoich rękach będzie.
do ludzi. No właśnie, no. Będę się starał, obiecuję.
No i super. To teraz powiedz, bo jesteś człowiekiem wielu profesji, na wielu rzeczach się znasz, wiele rzeczy cię interesuje. Powiedz, czy poleciłbyś nam jakąś książkę taką może właśnie o rozwoju, bo tak jak mówisz, że skończyłeś 50 lat i dopiero zacząłeś się zastanawiać, co by tu jeszcze ciekawego porobić i zdecydowałeś się na terapię Bowena, czy...
Znaczy wiesz, Kasiu, tak, książki to ja czytać lubię, poza tym te rozwojowe też od jakby robię to pewnie od 30 lat.
Aha.
Dzisiaj jest tego bardzo dużo.
Tak.
No są jakieś takie kamienie milowe, ale o wszystkim nie będę opowiadał. Mam jedną rzecz, wiesz co, która mnie ostatnio dosyć zafrapowała.
Tak.
To jest książka, gość się nazywa Harv Eker, Amerykanin, i to jest książka Bogaty, Biedny.
Różni mentalnie.
Tak, znam tą książkę, znam tą książkę, bardzo fajna książka.
Znasz to? To jest ciekawa rzecz, bo facet opowiada o tym, że o tym, czy mamy pieniądze, czy nie, nie decydują umiejętności, talenty, szczęście na pewno nie, ale bardziej stosunek, wiesz, do pieniędzy. I ja jeszcze jestem z tego pokolenia, że wiesz, że bogaty to był ten na pewno zły, że to był złodziej, że wiesz, mówiło się prywaciarz, badylarz, że pieniędzy nie należało mieć, a na pewno nie należało się nimi chwalić.
Aha, a widzisz.
I wiesz, się okazuje, że to programowanie jest gigantycznie ważne, że możesz nawet na wierzchu już mieć inny ogląd sytuacji, ale gdzieś głęboko masz zakodowane jakieś bardzo niedobre wzorce, które trzeba, najważniejsze, znaczy trzeba, no jak ktoś ma ochotę, ale można w sobie przeprogramować.
Tak. Tak. Pewnie i to jest bardzo ważne. Ja sama po sobie wiem, jak ważny jest ten mental, nie? To podejście do życia, nie?
To znaczy, to jest w ogóle podstawowa sprawa. No. Bo on fajnie mówi, że jak mówi, że pieniądze nie są dla ciebie ważne, to znaczy, że ich nie chcesz, tak? No bo po co ci coś nieważnego?
Tak. I ich nie będziesz mieć, tak.
Ich nie będziesz mieć, oczywiście, tak.
I nie będziesz mieć, dokładnie. Fajnie, no to polecamy tą książkę, bo ja tą książkę właśnie też czytałam, więc też z serca polecam. Na pewno warto się z nią zapoznać. I na zakończenie programu, Krzysiu, zawsze pytam moich gości o zawodowe marzenie, więc bądź śmiały w tym.
O kurczę, dobra.
A, widzisz.
A czy wiesz co, mogę mieć dwa?
A ty...
I to takie szybkie?
Pewnie! Kurczę, u mnie się wszystkie marzenia spełniają. <laughs>
A no to dobrze, to czekaj, to wiesz co, to pierwsze to jest takie, że ruszam z własnym wydawnictwem, bo chcę swoje książki wydawać sam i wiesz, i social media są potrzebne, prawda, żeby w tym, żeby to...
Naprawdę? To wiesz, to ty musisz mnie zatrudnić.
No to właśnie po to jesteś, no.
<laughs> Super, oj, słuchajcie, już.
Także Kasiu, to już w ogóle nie ma o czym gadać.
Super, będziesz miał swoje wydawnictwo, tak?
Będę miał swoje wydawnictwo i tak, po pierwsze chcę wydać rzeczy, wiesz, które już napisałem.
Mhm.
Tych książek jest trochę i ich nigdzie nie ma.
No właśnie powiedz, jakie ty... Powiedzmy jeszcze na koniec, bo program wprawdzie nie jest o tym, ale skoro już tu jesteś, to wykorzystam tę sytuację i powiedz, o czym ty piszesz w ogóle, co ty piszesz, jakie ty książki piszesz, gdzie można je znaleźć.
O matko jedyna. Wiesz co, no właśnie z tym znalezieniem to jest trochę gorzej, dlatego robię wydawnictwo, bo te stare rzeczy to one gdzieś już powychodziły, nie są wznawiane.
Dlatego robisz wydawnictwo.
No wiesz co, ja zadebiutowałem taką powieścią Niosąca Radość, która wygrała ogólnopolski konkurs na powieść.
Super.
Jest w kanonie lektur biblioterapeutycznych, więc ona jest czytana na przykład po więzieniach, zakładach zamkniętych, takich, gdzie tam ludzi się powiedzmy terapeutyzuje w różny sposób. Jest taki kierunek biblioterapia. I ta moja Niosąca Radość była jedną z jakby 10 pierwszych polskich książek, które w tym kanonie były, na której też się szkolili terapeuci. No i jest ich po drodze ileś, ale wiesz co, teraz piszę taką powieść końsko-kresową o Wacławie Rzewuskim. To jest taka nasza historyczna Postać, hrabia, magnat, początek XIX wieku. Dzisiaj nie koniarzom niewiele mówi, natomiast to był taki celebryta, o którym wtedy pisali i Słowacki, i Mickiewicz, i Wincenty Pol, także wiesz, to był facet, malował go Kossak Suchodolski, także to był wtedy gość nieprawdopodobnie znany, powiedzieliśmy dzisiaj sławny, popularny i fantastyczne jego przygody tutaj takie będą ukrainno-kresowe.
Super.
Jestem w trakcie i chciałbym już ją wydać we własnym wydawnictwie. To jest pierwsze marzenie.
Tak.
A druga jest kwestia taka, że wiesz co, z Janem Kondrakiem z Lubelskiej Federacji Bardów.
Znam, pozdrawiam, pozdrawiamy oboje.
Pozdrawiamy Janka, tak, na pewno to obejrzy. No.
No na pewno.
Także wiesz co, z Jankiem od jakiegoś czasu robimy coś takiego, wiesz, taką kresowo-końską płytę trochę, bo ja powiedziałem, wiesz co, Janek, tyle się śpiewa o tych Bieszczadach, my o kresach nie mamy nic. W każdym razie ja napisałem chyba już 10 tekstów, Janek do tego zrobił z 7 czy z 8 już kompozycji, niektóre nawet zostały nagrane i marzy nam się taka wspólna płyta, wiesz, ja chciałbym to bardzo wydać. Latem tu zrobimy koncert, bo już dzisiaj wiem, to dzisiaj to wymyśliłem, Janek jeszcze tego nie wie, ale tu jeszcze nie wie, tak.
<laughs> Super. Janek jeszcze tego nie wie. Już teraz będzie wiedział. <laughs>
13 lipca robimy tutaj, wiesz, robimy tutaj taki fajny koncert. Ja pogęgam, Janek zaśpiewa i to jest taka, wiesz, kresowo-końsko-historyczna, przyrodniczo, terapeutyczna.
Co to znaczy pogęgam?
Pogęgam, czyli pogadam, wiesz.
A, pogadam, no ty będziesz gadaczem.
Jako stary, wiesz, kabareciarz to się mówiło, że wychodzisz zagęgać monolog, no żeby idę pogęgać.
Rozumiem.
No bo ten, co śpiewa, to śpiewa, a ten, co gada, to gęga, no.
Tak. No to Krzysiu, to ja życzę ci.
Czyli są takie dwie, ale czekaj, a propos, wiesz, wydawnictwa, to jest moja, wiesz, ostatnia rzecz, ona wprawdzie wyszła ze 3 lata temu, to jest Poczekalnia Marzeń.
O, to poczekalnia marzeń.
Widzisz, o marzeniach rozmawiamy, więc to jest Poczekalnia Marzeń dla ciebie. Nie czytaj, bo ja nie czytam, bo mi lekarz zabronił, tobie też nie, wiesz, nie polecam, natomiast możesz na półce postawić.
Dziękuję. Nie, no ja przeczytam. Ja bardzo lubię czytać książki. Jak w każdej wolnej chwili, jak mam taką chwilę, to czytam książki, bo jednak trzeba czytać.
To jest, wiesz, to jest historia takiego chłopaka, który się, wiesz, urodził jeszcze w małym miasteczku, w głębokiej komunie i który był taki, wiesz, niepokorny i marzył. O, i to jest taka trochę historia.
I super, trzeba marzyć i trzeba spełniać marzenia.
Trzeba marzyć. No, pisał Janasz Kofta, żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć, trzeba marzyć.
I ja ci właśnie tego życzę. Dokładnie.
Także tak jest.
I tego się trzymajmy. Ja ci życzę, niech twoje marzenia się spełnią. Niech twoje drzwi w przychodni, w gabinecie się nie zamykają.
W gabinecie się nie zamykają, tak? O, dziękuję, ale ci dziękuję.
A Państwa oczywiście zachęcam do skorzystania z terapii Bowena w wykonaniu Krzysztofa Czarnoty.
Serdecznie pozdrawiamy.
I dziękujemy za obejrzenie tego programu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa!